Witam Was z tej strony Kurosaki. Zapraszam Was do oglądania SimCity. Jesteśmy w trzecim mieście. Kupujemy z tamtych miast prąd i ścieki i wodę. Jak widzicie, wbudowałem tu każdy możliwy transport, czyli zajezdnię tramwajową, miejski port lotniczy, niemiecka stacja szybkiej kolei i terminal autobusowy. Wybudowałem też w tym mieście dwa salony hazardu, bo byłem tu strasznie na minusie. Wiatrak to już widzieliście w wcześniejszych częściach. Budowałem też kopalnię węgla i skład handlowy, aby sprzedawać kopalnię. Dzięki temu, jak widzicie, mam 41 tysięcy zysku dziennie z kopalni, ze sprzedaży węgla, więc to mi bardzo pomogło. Tu mi się świeci, że mam minus 6 wody. Jest to nieprawda. Sprawdzałem, wchodziłem do tamtych miast, mam tam ponad 300 nadwyżki, więc nie wiem, co się dzieje, że mi wody nie starcza do budynku. Znaczy widz pokazuje tu, że prawda mam wszędzie, że nie ma problemu z wodą. No a tutaj, jeśli kupuję tak, mam minus 0,6. No i tak od dłuższego czasu mi stoi. Tu mamy pełną linię plastiku, czyli tutaj pewnie. Czy już pewnie sprzedali, jest na niebiesko, więc tu zaraz sprzedadzą. No i będziemy mieli troszeczkę więcej. Jak na razie zarabiam 63 tysiące dziennie z samej sprzedaży surowców. No i plus, prawda, 3, prawie 3 tysiące, 2,5 teraz na godzinę. To nam to łącznie daje 122 tysiące dziennie. Przyspieszmy czas. Wcześniejszych tam jeszcze poza nagraniem sprawdzałem te miasta, z nimi wszystko w porządku. Wszystko się dobrze rozwija, zarabiają na siebie, więc nie muszę się o nie martwić. Tutaj, jak widzicie, jest potężny korek do miasta. On nad ranem się robi do samego miasta, mojego drugiego miasta. To jest to trzecie.
W mieście nie ma w ogóle korków dzięki właśnie, można powiedzieć, każdym możliwym transportem jest to wszystko rozprowadzane. Tylko niestety przed miastem robi się ogromny korek. Nie umiem tego zniwelować. Widzicie, autobusy. Autobusy właśnie powinny wozić tych ludzi, ale oni wolą przyjechać sobie, prawda, samochodem. Każdy mój transport jest około 20 minut czekania. Jak widzicie, 10, 17 samoloty. Czyli największy to chyba mają, nie no, autobusy mają 22, tak? Więc to bardzo dobrze jest. I nie wiem, co się dzieje. Ten korek się utrzymuje naprawdę długo. Koło godziny 12 w południe korek się całkowicie rozładowuje. Nie umiem tego zniwelować. No i tak to zostawiamy. Tak jak widzicie, miasto super zarabia. Podatki zmniejszyłem z 11 na 10. Tak jak widzicie, węgiel, węgiel, plastik, węgiel, plastik. Wszystko jest sprzedawane ładnie. Więc tu jak widzimy 40, 90 tysięcy z dnia mamy. Czyli bardzo ładnie ze sprzedaży. Czyli naprawdę super idzie w tym mieście. Drugie moje miasto, wyjdźmy sobie o tak, ma na plusie około 3000. Pierwsze miasto ma na minusie 20 tysięcy, ale cały ten mój przemysł tam zarabia na to miasto, więc nie tracimy. To można powiedzieć, że każde miasto zarabia. Zaraz, znaczy zaraz, no za jakieś parę odcinków zaczniemy budować czwarte miasto. Jak widzicie, tutaj wielkie dzieła, nic się nie zmieniło, chociaż wysyłam z trzech miast metal i stop. To wszystko bardzo wolno się porusza przez jeden bardzo dotkliwy problem, czyli przez te otóż korki, które prowadzą do tego miasta, a to wszystko musi przejść i polecieć ulicą tamtą stronę. Jak widzicie, więc musi to wszystko przejść przez trzy miasta. Dlatego to tak wolno się buduje. A korki są potężne, bo idą do samego miasta i nie wiem, czy przez tamto miasto nie idzie do tamtego miasta. Nie potrafię tego rozładować.
Tutaj mamy, prawda, ten terminal autobusowy, w tamtym mieście mamy terminal autobusowy i w pierwszym mieście mamy terminal autobusowy, więc to wszystko powinno autobusami jeździć. Mamy rozbudowane na maksa, czyli po 24 autobusy, mieszczące po 80 ludzi. To powinno jakoś rozładować, ale jak widzicie, nie rozładować, chyba że musiał zbudować po dwa, ale nie wiem, czy to coś da i czy warto wydawać 2,5 na godzinę i tracić taką ładną przewagę w zarabianiu. 0 spalonych budynków, jeden przestępca dziennie. Tutaj linia to zbiera, w ogóle zbiera. Nie ma korków w mieście, tak widzicie, ładnie wszystko zbiera. Jest godzina 11 i zaraz skończą, 12. Więc to wszystko ładnie chodzi. Wybudowałem jeszcze parę fabryk, obiecałem sobie, że tu nie będę budował żadnego przemysłu, ale niestety musiałem, żeby to miasto nie zbankrutowało. Już dwa razy sobie przesyłałem z pierwszego miasta pieniążki po 200, po 400 tysięcy, aby tutaj można było właśnie wybudować kasyna, które zaczynają zarabiać. Jak widzicie, tutaj zaczęło zarabiać wiatrak holenderski, na samym początku tracił sporo. Więc to wszystko ładnie współpracuje ze sobą. Za mało pracowników, to zatrudniamy, zatrudniamy. Ładnie wszystko chodzi. No jak widzicie, jest coraz gorzej, bo już jest 15, wcześniej koło godzin 12 już się tu robiło pusto. A teraz, jak widzicie, nic się nie zrobiło pusto, wszystko stoi. Więc jeśli zarobię dużo, prawda, będę miał tutaj plus 3 czy 4 tysiące na godzinę, spróbuję wbudować terminal autobusowy drugi w każdym mieście i zobaczymy, czy te korki nam się zniwelują, czy będzie to samo, czy to będzie jakiś sens. W każdym moim mieście mam port lotniczy, czyli jak widzicie, też to powinno rozładować korki. W jednym mieście mam tylko terminal portów, ale zbudowałem go tylko dlatego, dla turystów go zbudowałem. I to było dobrym pomysłem po wybudowaniu terminala promów. Zaczęły tutaj w salonach salony dochody przynosić.
Wybudowałem w ratuszu też, tak, widzi mi się lądowisko helikoptera, które nic nie daje, a jest sobie po prostu. Pewnie zwiększa wartość terenów. Tak mi się wydaje, nie wiem. W tym mieście nie mam żadnej szkoły. Chyba nie będę budował, bo chcę tutaj bardzo dużo zarobić. Każde miasto miało nawet spory zysk, więc nie będę kombinował. Tak naprawdę to nie potrzebuję wykształconych mieszkańców. W następnym mieście pomyślimy o szkolnictwie, czyli uniwersytecie i wymyślaniu różnych dzieł, wielkich dzieł. Dobrze. Czyli jak widzicie, tutaj cały czas idzie nam do przodu 400 tysięcy. Tu mamy jakieś rumowisko? Nie, mamy 12 opuszczonych budynków. Przyczyny to jest, nie możemy znaleźć pracy, chociaż za mało pracowników, tak? Nie możemy znaleźć sklepów, chociaż sklepy tu, tu, tu i tu. Na tym samym poziomie wartości, jak widzicie, nawet i niższym. Więc tutaj nie rozumiem tego naprawdę. Sklepy są, nie chce im się jeździć po prostu. To można to powoli usuwać, znaczy nie wiem czy usuwać, nie będę usuwał. Nie można znaleźć sklepów, nie można znaleźć sklepów. Pożar budynku. Nie można znaleźć sklepów. Na sprzedaż. A zaraz im tu postawię sklepy. Proszę bardzo. Oj. Co jest? Czy tak jakoś dziwnie postawiło? O. Zobaczymy, czy będziecie mogli znaleźć sklepów. Tutaj nam to woda świeci, mamy minus 10. Proszę bardzo. Wody nie ma. Znaczy wody nie ma, bo się rozbudowuje, to normalne. Ale jak mamy minus 10, nie wiem z jakiego powodu. Chociaż tam mamy 300 nadwyżki. Zaraz przejdę do tego miasta, wam pokażę. To jest dwójka. Kupuję właśnie z tego miasta wodę.
I tam zużywam 114 wody. A te miasto ma nadwyżki, z tego co pamiętam, około 300 wody czy 200, ale zobaczymy. Weźmy wodę. 344. Tak normalnie mamy przepustowość pomp 460, z czego 115 zabiera te miasto, więc pozostaje 344. 115 zabiera tamte miasto, czyli zostaje ponad 200, ale mamy na minusie, tak? 10. Chyba że do tego miasta jeszcze wysyłam. Nie, nie sprzedaję. To oczywiście nie pokazuje mi, że sprzedaję gdzieś. Prawda? Ale sprzedaję, tak? Ścieki stoją. Przyspieszmy. Nie, ścieki idą dobrze, myślałem, że ścieki stoją. Tak samo ścieki wysyłam z tamtego miasta tutaj też mi nie jest pokazane, prawda, że wysyłam. To miasto ma 61 mieszkańców, jak widzicie, a jest bardziej rozbudowane niż tamto pierwsze, niż tamto trzecie. W tamtym trzecim mamy 100 tysięcy. Tu mamy 60. Mamy chyba tutaj parę rumowisk. Nie, jedno. Mam dużo bezdomnych, widzę. Gdzie to rumowisko jest tutaj? Pożar budynków. Za mało odbiorców towaru. Za mało pracowników. Jak widzicie, tu mi pokazuje, że z tamtego miasta są w tą stronę korki. A jak wejdę do tamtego miasta, to z tego miasta w tamtą stronę korki, tak? To samo jest z tym miastem. Jak wejdę do tego miasta, to pokazuje mi, że z tego miasta są potworne korki do tamtego miasta. Co też jest tak dziwnie pomyślane. Tu mamy minus 800, no ale zarabiamy 200 tysięcy dziennie. Więc te miasto też zarabia. Jak widzicie, park rozrywki zarabia 13 tysięcy prawie. Wejdźmy do niego. Tutaj mamy straty, tu mamy straty. Znaczy wszędzie będziemy mieli straty, bo park na razie nie działa. Chociaż nie. Straty, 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 straty. Tutaj mamy zysk, tu mamy zysk, tu mamy zysk i tu mamy zysk. Czyli z tego wynika, że budowałem drugi raz te same atrakcje, co tutaj i postawione na nowo atrakcje zarabiają, chociaż są te same co te, a te tracą, tak? Czyli z tego wynika, że musiałbym to wszystko zburzyć, postawić od nowa i zaczęłyby zarabiać.
No zobaczymy, jak to będzie. Tu jak widzicie mamy hazard, który też zarabia. Tu też mamy hazard, który też zarabia. I tu mamy hazard, który też zarabia bardzo malutko. Ale zarabia, tak? Tu mamy wodę i ścieki. Jak widzicie, ścieki mamy 254, a zużywamy do tamtego, tamto miasto zużywa 100, więc mamy jeszcze nadwyżki 150. Prąd kupujemy. Tutaj to miasto samo sobie wytwarza prąd. I ma jeszcze nadwyżki 126, ale tamto miasto kupuje z pierwszego miasta. Pierwsze miasto ma fabrykę, znaczy fabrykę, elektrownię jądrową, która daje 600 kW, więc jest bardzo dużo prądu w zapasie. Nic się nie powinno dziać. Dobrze, to widzimy minus 3000. No to chwilowe, bo to wiadomo, że jak mówiłem, no tutaj zaczynam tracić, a niedobrze, tutaj nam zaczynają tracić monumenty. Chyba tamte miasto zabiera turystów z tego miasta. Zobaczmy. Mam nadzieję, że myszka nie zniknie, bo tak się dzieje czasem. 2000 turystów tutaj mamy. Dobra, przechodzimy do pierwszego miasta. Zobaczyć, co tam się dzieje z tym Maximenem. Czy on tam jeszcze żyje. Tylko doktor Wu nic z nim nie zrobił. Pozostaw miejsce wokół ratusza na ulepszenia związane z wzrostem miasta. No to wiemy. Zacznij od tańszych ulic, a potem ulepszaj ją w miarę narastania czegoś tam. Dobrze, zobaczmy tu Maximena. Tutaj nam troszeczkę niech on zarabia. 2300. To pomagierzy muszą przyjść, żeby cokolwiek. Jak widzieliście, mieliśmy tutaj 177 przestępców dziennie. Tak, tak, ale nasza policja sobie daje radę.
Zobaczmy tak. Widzicie, w każdym zakątku miasta tutaj działa nasza policja. Fioletowy kolor to oczywiście nasza policja, gdzie zostali łapani przestępcy, gdzie jest skuteczna. Tutaj wiadomo, że będzie na pomarańczowo, bo to jest wieża U, czyli siedziba przestępców. W kasynach tak samo będzie, bo kasyna to niestety siedziba takich właśnie czarnych typów. Tutaj, jak widzicie, 700 tysięcy dziennie tracimy. Jest to nieprawda. Jest to nieprawda. To musi się uformować, sformować i po kilku dniach wyjdzie nam, że zarabiamy w tym mieście. Więc ono nie traci. Chociaż można było podwyższyć podatki na 11. Chociaż dużo nam to nie dało. Jak widzicie. Tylko dlatego mam minus 600, bo raz dałem sobie podarunek 400 tysięcy, raz 200, więc 600 tysięcy tutaj mniej będzie. No to tam tracimy około 50 tysięcy dziennie, ale nie jest to straszne. Będziemy zyskiwać, jak już skończymy, wysyłać tutaj metal i stop i telewizory. Dopiero będziemy zyskiwać. To miasto jeszcze ma 3,5 miliona prawie, więc nie muszę się o nie martwić. Jeszcze trochę podziała bez żadnego zastrzyku pieniążków. Jeśli coś by się działo, to tamte miasta spokojnie zarobią ponad milion, więc będę mógł tutaj sobie przesyłać, jakby coś się działo. Przyspieszmy. Dobrze, tu nam pokazuje, że w jednym mieście nie mamy prądu i wody, co jest kłamstwem. Tamto miasto ma wszystko zapewnione, a w tym mieście nam pokazuje, że nie ma baryłek ropy, tak? No też jest kłamstwem, bo mamy. Więc przechodzimy do naszego trzeciego miasta, który potrzebuje prądu.
Niedługo zajmiemy się budową czwartego miasta Kurosaki 4. Będę chciał tam, się wcześniej nie pomyślałem o tym, co będę tam rozwijał, ale chyba szkolnictwo z uniwersytetem. Tak sobie pomyślałem, że tak zrobię. Jak widzicie, te miasta naprawdę super zarabiają. 160 tamte miasto, drugie 200 tysięcy dziennie, to 160. Ogólnie mamy na całym terenie 4700, a mieliśmy 4300, czyli już budżet regionu nam wzrasta. Tak samo jak i populacja regionu. Mieliśmy 230, mamy 250 prawie. Więc wszystko idzie super. No i chyba ten odcinek zakończymy. Poczekamy, aż się wybuduje budynek. Zobaczymy, nam tu zwiększy populację. Przyspieszmy tutaj czas. Jak widzicie, korek zniknął, ale tylko dlatego, że się przeniosłem do innego miasta. I zaraz się znowu utworzy, bo się przeniosłem do tego miasta. Więc zaraz będzie ten korek poza mostem. To jest chwila. Nie wiem, czemu tak robię. Musiałbym co i rusz przechodzić z miasta do miasta, aby te korki znikały. Jest to bez sensu. Jak widzieliście, byliśmy w tym mieście, to te korki sięgały też poza most w tamtą stronę. Tak jak przeszliśmy do tego miasta, to jest luźno. Te samoloty tam przemykają samochody. A tu się korek nam stworzył i jest to samo, co było. Proszę bardzo. Czyli teraz jakbym przeszedł do tamtego miasta i za chwilę wrócił do tego, znowu było pusto. Tylko przez chwilę oczywiście, bo zaraz by znowu na tych aut napadało jak nie wiem czego, ale byłoby ich dużo. Dobrze. Czyli a jeszcze zobaczymy, że nam prądu brakuje. Budynki bez prądu, gdzie? I to jest super. Proszę bardzo, budynki bez prądu. Nagle się znalazł prąd, tak? Nie ma prądu. Minus 1,8 prądu, minus 9 wody. W tym końcu nie ma wody, tak? Jak widzieliście, przeszliśmy do tego miasta, gdzie kupujemy tą wodę. Mieliśmy 300 nadwyżki. Prąd już jest.
Tu nam wzrasta, że wody nie ma, ale też już jest, jak widzicie, wszędzie. No może nie wszędzie. Cały czas nam się zamyka ta kopalnia, która potrzebuje wody, która nam daje pieniędzory. Połączmy tutaj. Dobra, prąd jest, nie ma. Znaczy jest, ale pokazuje, że nie ma, tak? Tak. Bo jest wszędzie prąd. Woda minus 10. Nie wiem, z czego to wynika naprawdę. Rumowisko jakieś mamy tak. Żeby nie zniszczyć czegoś innego. Nie wiem, z czego to wynika, że wody nie mamy. Czyli jest wniosek z tego, że lepiej mieć w każdym mieście osobną wodę, ścieki. Chociaż ścieki to nigdy nie miałem problemu z wysyłaniem, zawsze mam zero. Nie ma takiego problemu jak z prądem i wodą. No, a wniosek z tego, że zawsze mieć w swoim mieście osobny prąd, wodę i ścieki po prostu. Bo jak widzicie, tak się dzieje, jak się zamykają nam kopalnię, która daje nam 40 tysięcy dziennie, która nam daje naprawdę dużo dochodu. Tak zarabiamy prawie 200, a tak zarabiamy 86, tak? Jak widzicie. 45 tysięcy. A jak przestanie działać, to te 45 tysięcy nam ucieknie dziennie. Nie pasi nam się takie rozwiązanie. Tu kasiora teraz do góry idzie. W regionie też do góry idzie kasiora 4780. Wielkie dzieło tutaj. Widzę, że to nie ruszyło się nic. Dobra. Zakończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie sceny Kurosaki i zapraszam do następnego odcinka. Na razie, cześć.